Szczęść Boże, witam was bardzo serdecznie. Wiem o tym, że już mnie tu dawno nie było, chyba z 12 albo 13 dni, kuwa, prawie 2 tygodnie mnie nie było. Nigdy takiej kuwa przerwy nie miałem od YouTube'a, ale tak szczerze, no mam powody swoje, dużo mi się dzieje teraz w życiu i no nie chcę nawet nagrywać Call of Duty, no teraz sobie nawet obczaiłem to, bo tak wiesz, już dawno miałem to obczajone, że nie chce mi się nagrywać Call of Duty, co nie? Ale już sobie dałem tę szansę, nawet te stare Call of Duty nie chcę nagrywać, you know what I'm saying? Ja już totalnie, kuwa, odchodzę od Call of Duty na moim PC już, kuwa, po tym odcinku nie będzie żadnego, kuwa, Call of Duty na moim PC. Wszystko, kuwa, wyrzucam, wszystko wyrzucam, nie powracam. Jedyne, co powrócę, to jest wtedy, jak no, jak to można powiedzieć, coś mi się spodoba, tak samo, tak personalnie coś mi się spodoba, że nie wiem, kuwa, coś ciekawego dodadzą, czy dodadzą, no znając to, to nie dodadzą, ale no wiecie, o co chodzi. Takie coś bardzo ciekawego, to wtedy będę mógł, kuwa, nagrać. Ja już, kuwa, usunąłem, ja nawet nie mogę, kuwa, nagrywać Black Opsa 6, you know what I'm saying, bo przez to, że usunąłem Dual PC Setup, wszystko usunąłem, no bo tak szczerze, nie mam już tego takiego funu, you know what I'm saying. Kiedyś to było, jak to można powiedzieć, no brzmi, kuwa, jak taki boomer, you know what I'm saying, no kiedyś to było, you know what I'm saying, no nie wiem, Modern Warfare 2 mi się podobała, Modern Warfare 3 mi się tak nie podobała za bardzo, ale no była okej. Ale no nie chcę za dużo gadać o tym, no znudziło mi się Call of Duty, no fajnie było, jak tam było, fajny był czas z wami, ale no cóż, no trzeba, kuwa, kontynuować, you know what I'm saying, no to zacząłem kontynuować, zacząłem robić drugi kanał, jak wiecie o tym, no to mam drugi kanał Florida, jakiej Florida się czyta. Mam tam drugi kanał, tam kurde nagrywam bardziej taki rapowy, you know what I'm saying, taki totalnie commentary, you know what I'm saying, to można powiedzieć, można to skwalifikować jako commentary, chyba tak, można to skwalifikować i tam bardzo fajnie mi się leci, fajnie wyświetlenia idą, bardzo fajny support dostaję od ludzi, większy niż na tym kanale. Nawet nie o to chodzi, że o wyświetlenia, co nie, ale o to chodzi, że ja mam przynajmniej fun z tego, żeby nagrywać tamten kanał. Ten kanał to ja się, kuwa, zmuszam. Na serio, ten odcinek to ja się zmuszam przez to, że ja chcę odinstalować Black Opsa 6. Szczerze. Ja tylko chcę odinstalować Black Opsa 6 i kuwa, no już nie mieć tego gówna na PC, no bo pod koniec odcinka to zrobimy, you know what I'm saying? W ogóle Call of Duty w Polsce nie ma takiego community, you know what I'm saying? Tak jak, nie wiem, w Ameryce, kurwa, no w Ameryce no najbardziej, no w Ameryce jest to takie, kuwa, no, community i do tego momentu jest to ogromne, you know what I'm saying? Jest to ogromne, ale no wiesz, teraz, kuwa, FaZe Apex, kuwa, ratuje te stare Call of Duty, te Black Opsa 2, Modern Warfare 2, takie rzeczy, ale no nikt tego w Polsce nie chce oglądać, tak szczerze. Nikt nie chce tych starych Call of Duty oglądać, bardzo jest to małe community, co kuwa chce to oglądać, you know what I'm saying? Możecie się spytacie, co się stanie z tym kanałem? No na serio to nic się, kuwa, nie stanie. Będzie kontynuował to, co będę chciał robić. Nie wiem, jak będę miał jakiś, kuwa, pomysł na polski kanał, no to wtedy, kuwa, będę coś robił, nie wiem, bardziej bym musiał jakieś IRL robić, coś takiego. Na pewno streamów nie będzie, od razu, kuwa, gadam, no bo Kuwa, już mam dużo na głowie, no to kuwa streamów logiczne, że nie będzie. Odcinków też rzadko, często nie będzie, będą bardzo rzadko, będą może raz w tygodniu, nawet kuwa nie, nawet nie chcę obiecywać, you know, to tylko gadam tak kuwa sobie tak o z dupy kuwa teraz sobie wyciągam to. Tak szczerze to nie wiem, na moim drugim kanale to jak chcecie mnie oglądać na Florida, no to tam to kuwa będę wstawiał bardzo często, bardzo często wstawiam tam, no jak mam jakiś pomysł na seng, no to wtedy stawiam, jak nie mogę znaleźć, no to logiczne, że nie zmuszam się na seng, bo to widzę, że bardzo to mi tak działa dobrze na mnie, co nie? To później jeszcze inną rzecz robię, kuwa, co bardzo mi prawie cały dzień kuwa spełnia, no zajmuje czasu, you know what I'm saying, no to kuwa, no to trzy kanały nie jest to takie łatwe do utrzymania, tak szczerze. No myślałem, że to będzie kuwa łatwo, ale nie, myślałem, że kuwa jeszcze chciałem czwarty kanał robić, że Kaami Live, żebym streamował po polsku kuwa i bym stawiał odcinki jako stream, no że ze streamów odcinki, ale kuwa takie hell no, to musiałem go usunąć, no że usunąć, że skancelować, jak to można powiedzieć. No dużo kanałów skancelowałem, teraz mam tylko trzy kanały. Kaami odchodzi już, tak można powiedzieć, że tylko jak coś, to będę miał coś fajny pomysł, to wtedy mogę nagrać, ale no nie myślcie sobie, że będzie dużo. Jak coś, to na drugim kanale, kuwa tamto, jak to można powiedzieć, robimy revive'a, jak to można powiedzieć, no powracamy do YouTube'a, tamto kuwa nawalam YouTube'a, ale no, bardzo fajnie było z wami kuwa grać, you know what I'm saying? Bardzo fajnie było streamować kuwa po polsku, bardzo fajnie było nagrywać odcinki, nie wiem, to brzmi, jak kuwa bym kończył, no bo to jest takie szczerze, no taka, jak to można powiedzieć, taka era, you know what I'm saying? Kończy się era, you know what I'm saying? No to, no nie wiem, no jak nie chcecie oglądać kuwa rap, taki wiesz, content rapowy, no to nawet nie idźcie na ten kuwa drugi kanał, bo to no bez sensu kuwa, you know what I'm saying? No i co, no i kuwa idziemy na Steama i odinstalowujemy to kuwa gówno, you know what I'm saying? Idziemy, cyk, proszę bardzo, mamy kuwa Call of Duty, idziemy na Manage, uninstall, do you want to uninstall? Hell yeah, I want to uninstall, you know what I'm saying? No i kuwa się usunęło. Proszę bardzo, nie mamy już kuwa ani jednego kuwa Call of Duty, you know what I'm saying? Ani jednego. No i właśnie dlatego chciałem to kuwa tak szczerze ten odcinek nagrać. Bo chciałem to kuwa gówno odinstalować, tylko chciałem mieć jakiś powód na to, żeby jeszcze to odinstalować, you know what I'm saying? No cóż, coś się kończy, coś się zaczyna. Trzymajcie się, buziaczki, papa. Pa.